Cześć, witam was bardzo serdecznie w grze Krater, którą mam przyjemność e, testować albo po prostu w nią grać. Chciałem wam pokazać dzisiaj trochę z niej i mam nadzieję, że tak samo jak mnie przypadnie wam do gustu. E, mam na ekranie mój kursor, co jest zamierzone, ponieważ chcę wam pokazywać po kolei wszystko, jak wygląda. To jest ekran naszych postaci. Tu mamy wszystkie postaci, jakimi dysponujemy. Możemy się pomiędzy nimi przewijać, ale naraz możemy mieć w drużynie jedynie trójkę. Więc tak, ja mam obecnie. To jest Frank, który pełni rolę tanka w mojej drużynie, ponieważ jak widzicie poszedłem w wytrzymałość i w obronę. On ma siebie ściągać przeciwników, zresztą pewnie wiecie, jak to działa. Dalej Jules, który jest medykiem i na razie to on a, tak jakby gra w mojej drużynie pierwsze skrzypce, ponieważ od niego uzależniłem rozwój pozostałych postaci, oraz Tom, który jest regulatorem, czyli bawi się elektrycznością, e, bronią i tak dalej. A no i tak, właściwie, na czym opiera się rozwój postaci? Nie ma żadnego rozdzielenia co poziom, mimo że macie tutaj rangę. Nie ma co poziom rozdawania punktów, są za to implanty. Więc tak, przejdźmy na początku do nich. To jest nasza postać, jak pewnie się mogliście domyślić. I teraz, um, tak jakby, co poziom odblokowuje się kolejny slot. Ale zauważcie, że na przykład Frank ma maksymalnie pięć poziomów, Tom ma dziesięć, a Jules ma piętnaście. I teraz tak, Frank ma zablokowane pozostałe poziomy z kłódkami. Tom ma zablokowane od jedenastego, a, Fra- a Jules ma wszystkie otwarte. No i tak, implanty są takie pierdółki, które wkładamy w naszą postać i wyglądają tak. Na przykład ten dodaje dziesięć do skupienia, a ten dziesięć do inteligencji. To są implanty drugiego poziomu, ale możemy je tak jakby zastępować um, w dowolnym momencie gry. Na przykład możemy sobie wziąć ten implant skupienia, a zamontować go tutaj i następnie klikamy operację, dzięki czemu nasza postać od tego momentu dysponuje tym implantem, który zwiększył jej skupienie. Ok, no i dalej, jak to działa w praktyce? Każda postać ma dwie umiejętności, a, a także używa jednej broni i jednego gadżetu. No i każda klasa postaci, taka jak na przykład medyk albo regulator, ma jakby dwie opcje. W momencie, kiedy jesteśmy w mieście, możemy znaleźć oficera rekrutującego, czy jak tokolwiek to przetłumaczyć, i mamy tu możliwość kupienia postaci. To jest na przykład Slayer. Nieważne, jak fajnie to brzmi. Uh, wow, właśnie. I on, to jest fajne, bo jego szukałem cały czas. Uh, ale skoro jesteśmy przy bruzerze, to chodźmy do bruzera. Ok, to jest pierwszy typ bruzera. Ma umiejętności e, Cliff oraz Stamp. A teraz ten, którego ja tak strasznie chcę.
Shit. Czyżby on miał te same jednak? Fuck, tak, on ma jednak te same. Um, sorry za pomyłkę, ale może znajdę jeszcze coś innego. Nie, wygląda to, że nie. Ale możemy zrobić to inaczej. Patrzcie, to jest Jules, on ma umiejętność Healing Orb oraz Nano Injection, a jego odpowiednik e, medyk z rekrutacji ma umiejętności Heal oraz Nanostream. I tak jest z każdą klasą, ma tak jakby dwa e, podgatunki, że tak, się tak wyrażę. A możemy mieć naraz ile chcemy rekrutów, ale jak powiedziałem, tylko trójka wchodzi w skład naszego zespołu. I teraz tak. E, to są ekraniki naszej postaci, tu mamy pasek życia, pasek rozwoju, a także po lewej macie takie klepsydry, nie klepsydry, tylko tak jakby e, wskaźniki, które pokazują wam, jak bardzo jesteście, mm, jakie macie na sobie obrażenia. Um, ponieważ to jest jedyna znana mi gra, która może ukarać przeciwnika permanentną śmiercią postaci. Bo chociażby w Dragon Age'u to wyglądało tak, że, um, że postać mogła od nas odejść, ale nie ginęła. Natomiast tutaj, kiedy przypełni się ta klepsydra, to dostajemy, uh, dostajemy kontuzję. I kontuzja może być albo permanentna, albo tymczasowa. I teraz tymczasową kontu- kontuzję możemy wyleczyć u medyka, natomiast permanentną, z permanentną nic nie zrobimy. Kiedy osiągamy trzy kontuzje, nasza postać automatycznie ginie. Um, dobra, wracając do ekranu postaci. W takim razie wiecie już, co to są implanty, teraz czas na boostery. Każda umiejętność wzraz, wraz ze wzrostem poziomu e, naszej postaci ma pięć slotów na boostery. I teraz tak, to są boostery i na przykład ten dodaje siedem procent do leczenia. No to zamontujmy go sobie tutaj, operujemy. Od tej pory ta umiejętność ma podwójny tak jakby buff do healowania. A, I tak to wygląda technicznie. Następnie możemy otworzyć sobie ekwipunek. Um, montujemy broń oraz gadżet. Um, mamy cztery zakładki na e, bronie, na mm, przedmioty takie jak e, takie fuck, przedmioty wartościowe oraz przedmioty do craftowania. To są plany, a to są upgrade'y, czyli na przykład właśnie healowanie, jak boostery i implanty. Jak wygląda craftowanie? Craftowanie. Podchodzimy do stołu, wcześniej musimy się zaopatrzyć właśnie w plan. Podejdźmy do sprzedawcy i plany to są... to jest wszystko to. To są blueprint, czyli plany. Na przykład ten pozwoli nam um, robić buffy do wytrzymałości i tak dalej. Podchodzimy do stołu do craftowania. Załóżmy, chcemy sobie zrobić, um, chyba nawet mnie aktualnie nie stać, bo nie mam składników, chociaż mógłbym je kupić. Ale tu mamy wymagania i na przykład tak, potrzebujemy dwa razy, jak to przeczytać, sinew, e, dwóch sztuk chemikaliów i dwóch sztuk goo. Następnie, jeżeli mamy wszystkie, wszystko co potrzebne, klikamy, e, klikamy craft i dostajemy ten przedmiot. Tyle by było z samej teorii, teraz wam pokażę, jak gra wygląda w praktyce.
A wejdźmy na przykład do logu naszych misji. Musimy wyeliminować kultystów w Duskwood, ale ja z tymi kultystami ostatnio przegrałem, jeszcze tam nie będę pchał. Zamiast tego pokażę wam może Processing Plant. Mm, po prostu Duskwood jest chwilowo ponad moje możliwości, jako że zacząłem tą grę drugi raz. A no i tak. Idziemy do przodu. I ta gra wymaga od nas sporego skupienia, ponieważ mamy pod opieką aż trójkę postaci. Kurde, gram teraz w zminimalizowanym ekranie. Znaczy, nie zminimalizowanym, tylko w oknie i ciężko jest mi przewijać to wszystko. Okej, na przykład patrzcie teraz. A, wysyłam naszego brawlera, blokujemy co silniejszego przeciwnika i leczymy wszystkich na bieżąco. Wow. Ucieknijmy sobie kawałek. O, wow. Nasz medyk musi nas wszystkich leczyć cały czas, ponieważ zaraz tu padniemy. No, ale ogólnie tak to wygląda. Jest trochę zamieszania, trochę zamętu. Szczerze powiem, że się przestraszyłem, że pierwsza misja, jaką wam pokażę, już skończy się moją porażką, ale na szczęście się jakoś cudem udało. A no i tak, mam takie skrzynie świecące, to jest oczywiście, najczęściej znajdujemy tutaj przedmioty do craftowania, w tym wypadku były to pieniądze. A, no i tak, um, tak wygląda sama gra, więc nie jest jakoś szczególnie piękna, jeżeli chodzi o względy graficzne, mimo tego, że to są już ustawienia Extreme. Chcę odpowiednik Ultra, właśnie ktoś dostał poziom wyżej, był to na pewno Tom albo Jules, wydaje mi się, że był to raczej Jules, ta, nie, to nie był Jules, to był Tom. Odblokował sobie piąte miejsce na implant, jako że mimo to, że pokazuje tu czwórkę, to ma już poziom piąty. E, powiem pokrótko, pokrótce, o co chodzi w poszczególnych umiejętnościach. Ta umiejętność um, powoduje obrażenia skierowane w jedną stronę w zakresie stu osiemdziesięciu stopni. Um, I są to obrażenia od broni. Następnie tutaj mamy, um, to generuje um, threat, czyli tak jakby wrogowie, um, wrogowie bardziej skupiają się właśnie na, a, na Bruiserze. On leczy, czyli to jest obszarowe, to jest dla poszczególnej osoby, a on ma porażenie na pięć sekund przeciwnika oraz um, spowolnienie przeciwników. Zaraz to może zaprezentuję. I szczerze powiem, że muszę wychodzić, więc to chyba będzie tyle, jeżeli chodzi o moje, o mój, o mój dzisiejszy pokaz. Niemniej jednak być może zachęcę was do tego, żebyście kliknęli lubię. A właśnie, klikajcie lubię, bo to strasznie, strasznie fajnie to tak, to coś takiego dostać. Więc jeżeli zasługuje, to bardzo chętnie. Okej. Wróć, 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 wróć. Okej, to jest właśnie ta sfera, gdzie przeciwnicy poruszają się wolniej. No, jak widzicie, trochę mi to zajęło, żeby tutaj dotrzeć.
No więc tak wygląda e, umiejętność naszego regulatora. No, a nasz e, medyk to już znacie jego umiejętności. Trochę nieskładnie dzisiaj mówię, ale dlatego, że jestem rozkojarzony. Um, I co? Ma, jakie mamy jeszcze możliwe klasy? Mamy jeszcze właściwie tylko jedną. Ale fajne. A jest to Slayer. A, o tym już mówiłem, sorry. A, więc może po prostu ja przejdę sobie w tej grze odrobinę dalej i pokażę wam następnym razem już coś, a, już coś grubszego, ponieważ dojście trójki postaci na taki optymalny level to zajmuje maksymalnie dwa dni. Dobra, to trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się w miarę podobało i do zobaczenia w następnym odcinku gry Krater. Pa, pa.